Hello, hello. Dawno nie filmowałem się na siłowni, ale tak naprawdę to miałem taką przerwę w treningach na siłowni, ponieważ byłem chory, brałem antybiotyk i ostatni tydzień, kiedy już nie byłem chory, to jeszcze 2 tygodnie to jeszcze szczepienie na COVID robiłem i urodziny i tak dalej. I tak zeszło. I dzisiaj robię klatę, ale w ograniczony sposób, ponieważ jest to po przerwie trening, także będę tylko tym ciężarem ćwiczył i tutaj będę ćwiczył na butterfly'u. Może jeszcze później hantlami też poćwiczę, ale to zobaczę, jak się będę czuł. Natomiast chcę sobie dzisiaj zrobić taki trening trochę dziwny, bo będę robił serię 5 ruchów, tutaj jest 37 kg i chcę zobaczyć, ile dam radę serii zrobić, oczywiście z przerwami na odpoczynek. Także teraz ruszam z pierwszą serią. No i zobaczymy, liczymy tę serię. Nie ciężary, nie jednorazowo ilość powtórzeń, tylko ilość serii po 5 ruchów. Ok. Pierwsza seria za mną, pauza. Seria druga. Puściła mi w drugiej serii prawa ręka, może dlatego, że niedawno maczugą ćwiczyłem, jakieś 2-3 dni temu i czuję jeszcze osłabienie, a wczoraj byłem na długim spacerze, gdzieś godzinę 20 na nogach, ale z chodzikiem i na chodziku ja się podpieram na rękach i też no niestety męczę się szybko i ponieważ to było dość długo, bo ponad godzinę, to czuję też tak, jakbym klatę trochę trenował, tylko trochę inny rodzaj wysiłku. Jeszcze tylko dodam, że za tydzień zrobię podobny eksperyment, ale na ławce z Kasportu, też ze stałym ciężarem, ale z większym obciążeniem, bo tutaj 37, a tam będzie 40 kg. Ok, pauza. Seria trzecia.
Tak a propos, zauważyłem, że niektórzy ludzie w social mediach są bardzo nerwowi i wrażliwi na jakieś żarty. Ja mam dość specyficzny typ humoru, ale naprawdę wierzcie mi, że nikomu źle nie życzę i z nikogo się nie wyśmiewam, tylko sobie lubię tak czasami zażartować. Ostatnio była taka sytuacja, że Sławkowi Bykowi napisałem, że delikatnie ćwiczy, że kiedyś twarda szkoła była i tak dalej. Ale to był oczywiście żart, bo byku, jak samo określenie wskazuje, jest byk, kawał chłopa i silny. I mam dla niego pełen szacunek i go lubię. Natomiast jeden z oglądających jego film osób zaczął mnie tam coś krytykować, a dla mnie to bzdura totalna, bo ja tylko zażartowałem, że kiedyś twarda szkoła była, a kiedyś po prostu brak był wiedzy i ludzie ćwiczyli trochę tak na dziko, nie? A z drugiej strony intuicyjny trening też nie jest taki zły, jak się trening, oczywiście trzeba było nabrać trochę doświadczenia. I ja to zawsze intuicyjnie ćwiczyłem. I nawet teraz, jak te przerwy robię, to też intuicyjnie nie mierzę. Mam tu stoper, ale jakoś bardzo dokładnie tego nie mierzę, tylko czuję, że już mięśnie nie są na tyle stężałe, że mogę kolejną serię wziąć. Dobra, na razie pauza. Seria czwarta. Pozdrawiam Krzysia z kanału Domowa Siłownia. Ma świetną siłownię, naprawdę, super sobie urządził. Ale podziwiam go, bo on ma tam zimno i on w tym chłodzie trenuje. Ja tu ćwiczę w mojej piwnicy i też jest mi zimno, ciągle nie czuję się rozgrzany. A Krzysiu daje radę, wprawdzie w dresie jest ubrany i tak dalej, z długim rękawem. No ale jak jest bardzo zimno na dworze, no to jeżeli mnie jest zimno tu w siłowni, to jak jemu musi być zimno, a mimo to trenuje hardcore. Siła. Okej, pauza. Seria czwarta.
Cieszę się, że widzę, że Rysiek z kanału Stay Shredded na YouTubie, Richie, że wrócił do treningów. Ostro się zabrał. Rysiek, tak trzymaj. Ok, a ja pauzę robię. Seria piąta. Tutaj tak mam fajny pomysł na wyzwanie dla Adriana z kanału Forma Team. Pozdrawiam. Adrian, ty się zastanawiasz, jakie ćwiczenia tobie mają ludzie dać. To ja proponuję, żebyś na skosie, tak jak ja teraz, na ławeczce, wycisnął tyle serii, co ja, z twoją połową wagi ciała. Z tą różnicą, że ja to robię z przerwami, a ty bez przerwy, czyli jak załóżmy będę miał teraz piąta seria była zrobiona, to ty razy 10 każda seria, czyli łącznie musiałbyś zrobić 50 powtórzeń. Jak ja zrobię 6 serii, to ty 60 z połową twojej wagi ciała na ławce z lekkim skosem. Mam nadzieję, że podejmiesz się tego wyzwania i pozdrawiam. A teraz pauza. Seria szósta. Już zaczynam czuć skutki. Akurat mój piorun, pies wszedł. Chciałem pozdrowić My Pariasi, takie fajne sportowe małżeństwo, które mieszka. Chodź Piorunek, no chodź, chodź tu, chodź tu do mnie. No chodź tu. Chodź, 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 chodź. No chodź. No chodź, Piorunek. Nie chcę podejść. Pozdrawiam My Pariasi, bardzo fajnie boksuje. Kolega z My Pariasi, z kanału My Pariasi. Jego żona niezwykle wysportowana. To mi trochę jeszcze dwa inne małżeństwa przypomina z naszej grupy sportowi youtuberzy. Bartka z żoną i Wojtka z jego żoną. Także pozdrawiam wszystkich. Potem więcej dodam, a na razie pauza. Seria siódma.
Wspomniałem o kanale My Pariasi i mówiłem o Bartku i jego żonie. Oni dla odmiany są z kanału Piękna i Bestia i też sportowe małżeństwo. Bardzo fajnie też spędzają ze sobą czas, podróżują, też zwiedzają, nie tylko ćwiczą. Znaczy podróże na rowerze to też jest rodzaj treningu w ruchu, bardzo aktywny wypoczynek. I też bardzo tacy otwarci na świat są też, na przyrodę i tak dalej. Bardzo mi się to podoba. Także też pozdrawiam Was. No i kolejna pauza. Seria ósma. No, teraz to już to odczuwam dosyć mocno. Wracając do małżeństw sportowych, to tutaj chciałbym wspomnieć o Wojtku i jego żonie. Wojtka oczywiście wszyscy znają z kanału Rzuć Brzuch. Razem z żoną też tam różne ciekawe rzeczy robią, chociaż zwykle Wojtka widać na kanale, ale też wiem, że gotują i że tam dzielnie mu żona sekunduje, na Instagramie chyba więcej ich widać. Natomiast chciałem porównać te trzy małżeństwa teraz, bo ja się pasjonowałem sztukami walki i byłem instruktorem. I tutaj, że tak powiem, bliższa mi jest, że tak powiem, para My Pariasi i para Rzuć Brzuch, no bo ja też trenowałem sztuki walki i tutaj doceniam obydwu chłopaków, że ambitnie trenują. Bartka też oczywiście doceniam, innych sportowych youtuberów, żebyście źle nie odebrali, ale ze względu na te sztuki walki to lubię podglądać, co tam robią. Natomiast no, siłownia też jest dla mnie wyzwaniem i na drążku też kiedyś troszeczkę ćwiczyłem, nawet chciałem kiedyś zapisać się do sekcji akrobatycznej, ale no to nie wyszło. W tamtych czasach, jak ja trenowałem, to w ogóle nikt nie miał pojęcia o czymś takim jak street workout czy kalistenika, w ogóle takie pojęcia nie funkcjonowały. Trochę się na trzepaku podciągałem, mój rekord to do dziś pamiętam przy wadze 80 parę kilogramów to się podciągnąłem z podchwytem 21 razy i to było tyle. Także nic takiego oszałamiającego w dzisiejszych czasach, gdy ludzie się specjalizują w tym, ale pewnie bym się odnalazł. Gdybym mógł przeżyć życie na nowo, to pewnie bym się odnalazł i w kalistenice, i a sporty walki to było moje życie tak naprawdę. Siłownia była dodatkiem, bo 30 lat przed wypadkiem sporty walki trenowałem, a na siłownię około 20 lat chodziłem. Intensywnie też, trochę trójboju siłowego i tak dalej, ale zawsze traktowałem tą siłownię jako dodatek do tego, żeby lepiej się bić. <laughs> No bo stałem też na bramce na dyskotekach 10 lat, to też robi swoje. Okej, pauza. Seria dziewiąta. Tak jak już nawiązuję do różnych sportowych youtuberów, to chciałbym tu wspomnieć o Przemku z kanału Tatuncio, który dla mnie jest przegigantem, harpaganem, jakich mało. Niesamowite, bo on jest szczupły, a jest tak niesamowicie silny, dynamiczny. No jest no, po prostu przebieg, nie? Tak jak każdy z kanału sportowych youtuberów ma coś takiego, czym może zaimponować, że jest naprawdę dobry w tym, to on mi imponuje tą dynamiką z ciężarami, bo podrzucić, nawet nie pamiętam ile on tam razy, ale ketle nad głowę 28 kg każdy i robi to w seriach, długich seriach, to jest olbrzymi wysiłek, naprawdę szacun dla niego. A jednocześnie może podoba mi się to, bo to trochę tak nawiązuje do sztuk walki. W dawnych czasach ci cyrkowi, tacy siłacze, którzy występowali do nich i w jakichś takich odmianach zapasów, w walkach w klatce, można by było powiedzieć dzisiaj, często występowali i właśnie popisywali się z ketlami i tak dalej. Mój pierwszy kontakt z ketlem był na Mazurach, jak byłem jeszcze w liceum, pamiętam. Ja judo wtedy trenowałem, albo boks, nie, wtedy już boks trenowałem. Byłem dosyć silny w stosunku do moich kolegów, to byłem dużo silniejszy i tam pamiętam, pan taki pokaz z ketlem robił i nam zadał takie zadanie, tam była olbrzymia publika, 300 osób może, na łące to było. I on podnosił tego ketla, ja nawet nie pamiętam, jaka waga to była, podnosił po prostu z ziemi jedną ręką nad głowę I tak on, pamiętam, zrobił 36 razy, ja chciałem mu wtedy dorównać, ale tylko 21 razy zrobiłem. Ale byłem najsilniejszy ze wszystkich, którzy podchodzili do próby, a tam byli z tej wsi jacyś tam ludzie, także ciężko fizycznie pracujący. Ja byłem młodym chłopakiem, pamiętajcie, liceum, także to nie jeszcze dorosły, rozwinięty mężczyzna. Także wszyscy pozostali byli gorsi ode mnie, tylko nie pamiętam, ile kilogramów miał ten kettle, bardzo, bardzo żałuję, no wtedy mi się bardzo ciężki wydawał. No ale, a jeszcze taki dzik byłem, że zrobiłem te moje pierwszą serię i później chciałem ją poprawić, bo mówię, kurde, ja tu nie dam rady, ale to <laughs> druga seria to już była słaba, dużo gorsza była. Także takie wspominki. Dobra, pauza. Seria 10. Kurde, już chyba nie ma sensu kolejnej robić, nie dlatego, że nie dałbym rady, ale po przerwie też nie ma co przesadzać. A chciałem jeszcze o innych sportowych youtuberach, o Totku i innych wspomnieć, ale nie brakło, nie wystarczyło serii, także tylko na szybko. Totek, masz ciekawy kanał i bardzo mi się podoba twoje zainteresowanie kulturystyką i to, że tak fajnie w domu ćwiczysz i szkoda, że się zraniłeś w nogę. To na pewno była poważna rana, ale dobrze, że to nic poważniejszego nie było. Takiego trwałego, nie było to trwałość czarnego zdrowiu. Także pozdrawiam. Chciałbym wspomnieć o innych sportowych youtuberach, ale już skończyły się serie. Także tylko jeszcze wrócę do Adriana, Forma Team. No wyzwanie jest duże, bo 10 serii zrobiłem. To chyba nie ma sensu, żebyś robił 100 powtórzeń połową twojej masy ciała bez przerwy, bo to by było za dużo. To zrób 50 powtórzeń, czyli tak jak ja, bo ja też 50 zrobiłem, 10 serii po 5, połową masy ciała, tylko ty zrób to bez odpoczynku za jednym razem. Pozdrawiam jeszcze Brody UK, naszego introwertyka sportowego, który robi pompek co niemiara.
Pozdrowienia dla Andrew, on jest moim mniej więcej rówieśnikiem, trochę młodszy jest ode mnie, ale niesamowicie się podciąga i dipy robi. Tak myślę, że Andrew, Broda UK, Bartek oczywiście z Piękna i Bestia, to oni są chyba najlepsi i Wojtek też jest bardzo dobry w kalistenice szeroko rozumianej, no bo każdy troszeczkę w czymś innym się tam specjalizuje. Broda UK to najbardziej chyba pompki lubi. Jeżeli się mylę, to niech mnie poprawi. Bartek, no to wiadomo, wszelkie drążki i kółka. A Andrew to lubi podwieszać ciężary, też się dużo podciąga i dipów dużo robi, ale tak nie pamiętam, czy porównywalną ilość robił pompek, co Broda UK. No a jeszcze tutaj należałoby chyba o Wojtku wspomnieć, bo Wojtek z kanału Rzuć Brzuch jest wszechstronnie uzbrojony. On to w zasadzie wszystko po trochu robi bardzo dobrze. <laughs> Także tutaj dla niego pozdrowienia. Okej, no to co? Pauza, nie? A, serię miałem zrobić. Gadam, gadam i zapominam o serii. <laughs> Okej, pauza. Nie mogłem bez tego przejść obojętnie. Zapomniałem o Pawle z kanału Koszmarny Nightmare, czy coś w tym stylu, nieważne, wiemy, o kim mówimy. Paweł, ty też Ciebie pozdrawiam, dobrą robotę robisz, fajnie ćwiczysz, kawał chłopa jesteś i silny. No już nie robię, nie omawiam Ciebie przy wyciskaniu na klatę, ale tą serię dedykuję Tobie i lecę z tym koksem.
Jeszcze wszystkich nie wspomniałem z kanału, znaczy z grupy Sportowi YouTuberzy na Facebooku, którzy mają swoje kanały na Facebooku. A na YouTubie, patrzcie, to już zmęczenie. Na YouTubie mają kanały, a są z grupy Sportowi YouTuberzy. Wszystkich pozdrawiam. I to by było na tyle. 40 minut treningu poszło. Tak miałem tylko te wyciskania robić, a teraz lecę kolejną serię na plecy, na tej maszynie takiej przeze mnie wymyślonej. No ale do czego zmierzam? Wracam do Adriana z kanału Forma Team. To jak, Adrian? Robisz to wyzwanie, czy nie? A ja robię serię. <laughs> No i pauza. 50 minut, a miałem skończyć na tamtych seriach, na ławeczce, ale robię teraz już naprawdę ostatnią serię na plecy. Mógłbym jeszcze, ale nie chcę się zamęczać. Także wszystkich pozdrawiam sportowych youtuberów. Nie wspomniałem jeszcze o kilku, o Brodaczu, z arm wrestlingu i tam jeszcze paru o bokserze, o kickbokserze i teraz nie pamiętam nazwy kanałów i imienia, bo to też już za dużo tych kanałów na YouTubie się ogląda, ale wiemy, o kogo chodzi, także też pozdrawiam i no i tyle, no. Ćwiczymy i przede wszystkim bawimy się tym, co robimy, niech to nam pomaga w życiu, niech nas buduje, niech nas napędza w naszych działaniach, nie tylko na siłowni, bo pamiętajcie, siłownia to nie jest jedyne życie, pamiętajcie o życiu osobistym, o rodzinach, o dziewczynach, jeżeli nie macie, żebyście też nie zamknęli się, tylko skupili. Oczywiście wartościowe jest to, że się poświęcacie swojemu hobby, ale oprócz hobby jest jeszcze inne życie, tak jak mówię, rodzina.
Praca, nauka i rozwijanie się na wielu polach. Tu chyba Wojtek bardzo dobrze to robi, się wszechstronnie rozwija. Teraz pojechał na wczasy do Tajlandii. Zaczął uprawiać, przerzuca się na boks tajski. Na cukał, tak, Tongpo. Także pozdrawiam wszystkich, no i tym filozoficznym zakończeniem żegnam się z wami. Na razie, cześć. Jarecki, pozdrawiam cię, przyjacielu.